Witam w najsmutniejszym spektaklu saksońskiej historii. Występują wpływowy król i chorobliwie ambitna metresa. Ta druga to ja, hrabina Cosel. Akt pierwszy. Saksoński elektor August Mocny spotyka piękną kobietę i chce ją lepiej poznać. Nie tylko w celu prowadzenia rozmów. To, że byłam mężatką, nie przeszkadzało ani jemu, ani mnie. Akt drugi. Król składa u stóp swej kochanki cały świat. Tytuły, pałace, brylanty. Ale ja chcę więcej. Pragnę prawdziwej miłości, albo przynajmniej potajemnego przyrzeczenia małżeństwa. Akt trzeci. Czas mija. Król rozgląda się za nową, młodszą kobietą. Przypominam mu o złożonej przysiędze i zachowuje się tak, jakbym była prawowitą królową. Przyznaję, to był duży błąd. Epilog. Król wysyła mnie do mojej ostatniej posiadłości, zamku Stolpen. Towarzyszy mi eskorta strażników. W zamku pozostaję uwięziona przez kolejne czterdzieści dziewięć lat. Nie macie pojęcia, jak często w marzeniach wyobrażałam sobie inne zakończenie dla tej sztuki.